Weszliśmy do szkoły, e, spotkaliśmy kolejnych, kolejne osoby, które były u nas na praktykach w firmie. Jest ze mną Olek, jest ze mną Kuba. Są to w ogóle osoby, które, e, no Olek w szczególności zaczął praktyki dużo prędzej zdalnie, takie, bo taka forma też jest u nas możliwa. I tak naprawdę ty zaczynasz te praktyki dzisiaj jest siedemnastego, nie, dziewiętnastego kwietnia. Wasz, twoja klasa zaczyna praktyki e, szóstego maja, e, no a ty skończyłeś już e, w styczniu w sumie, nie? No, tak, no pracował w domu i teraz tak naprawdę maj będzie miał, e, no niektórzy będą mieli wolne, a ty w sumie już dostałeś ofertę takiej pracy i pracujesz sobie też zdalnie, więc maju będziesz przyjeżdżał na firmę, będziesz mógł zarabiać pieniążki. Kuba zaczynał też y, zdalnie, troszeczkę było obsunięcie, ale chyba w lutym troszeczkę wziąłeś się do roboty i e, te praktyki skończyłeś też prędzej, więc też maj w sumie jest friko, też możesz tam, szansa jest do dorabiania jakiejś tam dodatkowej kasiorki. No i może pierwszy Olek opowie, z jakimi zagadnieniami zmaga się, czy zmagał się podczas praktyk, e, no i czy dużo się nauczył i czy u nas w firmie jest fajnie.
<clears throat> Pan Łukasz tutaj przyszedł do nas do szkoły e, i zachęcił nas do odbycia po prostu praktyk prywatnie. E, Mówił też, że po prostu jest inna atmosfera e, u nas akurat na firmę, no i to akurat okazało się prawdą, bo naprawdę mogę powiedzieć, że nauczyłem się wielu żyć, rzeczy, gdzie no, szkoła nas po prostu tego nie nauczy, nie ma tego w podstawie, e, w podstawie programowej. Na pewno <laughs> nauczyłem się robić e, strony internetowe od totalnego zera do finiszu strony, więc takie strony jesteśmy w stanie zrobić nawet w ciągu dwóch dni. E, no i głównie takie formy robiłem przy, <clears throat> przez okres praktyk.
No dobra, Kuba dodaje od siebie, co to robiłeś, czy ci się podobało, czy jeżeli, bo nie, wy w sumie, nie, bo już macie koniec praktyk, nie? Czy jeszcze raz będą? No, no, ale gdybyście mieli jeszcze raz iść na praktyki, czy byście zdecydowali się, pomimo tego, że no może nie jest to centrum Bydgoszczy, przyjść do nas.
Czy akurat z mojej perspektywy mi to pasuje, bo ja mieszkam w Fordonie, a firma też się znajduje w Fordonie. Yy, Na praktykach yy, robiłem strony internetowe w WordPressie. Głównie tym się zajmowałem, jakieś tam kręcenie filmów, trochę tego liznąłem. Ogólnie praktyki nas, w, nas w przyszłym roku y, szkolnym mamy w wrześniu i pewnie też się pojawię na firmie pod Skarpą. I to chyba tyle.
No dobra, słuchajcie, to teraz idziemy, bardzo dziękuję wam, że zgodziliście się powiedzieć coś do kamerki. E, myślę, że to były szczere opinie, bo wydaje mi się, że no podobało wam się naprawdę. E, a my idziemy dalej, bo teraz e, tam bodajże trzecia klasa techników i programistów będzie miała taką godzinę wychowawczą, na której właśnie ja będę opowiadał o tym, co robimy, czego możemy się nauczyć, jakie są w ogóle też perspektywy rozwoju. Bo warto teraz w tym momencie zaznaczyć, że no faktycznie y, jesteście na praktykach, ale staram się szukać pracy dla tych osób później. Jeżeli nie uda się znaleźć u nas w organizacji, no bo nie, nie jesteśmy w stanie zatrudnić może tyle osób, czy dać pracy tylu osobom, ale przez to, że mam wielu klientów, e, no to będziemy też szukać u tych klientów miejsc pracy dla osób, które były u nas na praktykach i będziemy je rekomendować.